Dlaczego miejsca dla osób niepełnosprawnych są tak szerokie? Dlatego, że ja muszę podjechać, wyciągnąć wózek, otworzyć drzwi szeroko, wyciągnąć swobodnie wózek i potrzebuję przestrzeni, żeby wysiąść, nie uderzając po prostu w auto, które stoi obok. Żeby wsiąść, jest, jest podobna procedura. Muszę mieć przestrzeń, żeby dojechać wózkiem, otworzyć szeroko drzwi i wsadzić go tutaj sobie bez żadnych problemów. Chciałbym też powiedzieć, dlaczego miejsca typu właśnie pod hipermarketami, czy, czy szpitalami, czy takimi instytucjami są, są tak blisko. Z tego względu, że osoba, osoba poruszająca się na wózku, przykładowo jak robi zakupy, to nie, nie będzie przejeżdżała całego parkingu, żeby, żeby dostać się swobodnie do samochodu, tylko po prostu nawet jak pada deszcz czy cokolwiek, chodzi o to, żeby to było blisko, żeby to było komfortowe. Tak samo jeśli chodzi o przychodnie. I dlatego tych miejsc jest tyle, ponieważ no, ludzie mają różne niepełnosprawności, tak? I potrzebują właśnie takiego, ta, takiej przestrzeni, żeby, żeby mieć po prostu blisko i żeby, żeby ominąć takie różne niedogodności. Ja chciałbym też powiedzieć, że właśnie jeśli chodzi o miejsca przy hipermarketach, to miejsca dla osób z niepełnosprawnościami są tak blisko, bo, bo osoby poruszające się na wózku, przejeżdżając przez cały parking, yy, nakładają tak jakby na siebie zagrożenie z, z osób przez osoby trzecie, które przykładowo yy, cofają samochodami, nie zwracają uwagi, nie? I nawet nie widzą czasami osoby przejeżdżającej na wózku.